Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny, ja się z Wami witam w czwartek. Odstawiłam moje dziewczyny do szkoły i jadę do Gabrysi, ale powiem Wam, że pogoda się dzisiaj zepsuła, a ja sobie dzisiaj takiego oka strzeliłam. Dzisiaj takie lashes, śmieję się. Słuchajcie, to są rzęsy, które no używałam już długi czas temu. O. Czekajcie, bo ja się muszę tu skupić. Strasznie się źle wjechałam. Ja te rzęsy już nakładałam już dobrych kilka miesięcy temu. To są rzęsy, które bardzo swego czasu lubiłam, jak lubiłam takie mocniejsze oko, a teraz aktualnie to Wam powiem, Jezus Maryjo, takim samochodem jechać, tu sobie źle wjechałam, dobra, wyjechałam. Aktualnie to ja wolę takie delikatniejsze, ale wiecie co, czasami przychodzi w życiu kobiety taki moment, że się ma ochotę na coś bardziej wow. No i mam takie mocniejsze rzęsy, kreska jest, więc jedziemy do Gabrysi. Mam nowy statyw i nic mi się nie będzie tłukło. No, także tak. Pazury wołają o pomstę do nieba. Jeszcze wczoraj tak wyrąbałam ręką, dłonią, że ten paznokieć mi się tu ukruszył i później dziwić się właśnie, czemu mi odchodzi płytka paznokcia od palca. Tak. Jak ja czasami zdarzają mi się takie właśnie sytuacje, że jak gdzieś tak walnę, to po prostu aż się człowiekowi słabo robi. No, więc jadę. Dzisiaj zarzuciłam dżinsy, ramoneskę, ale klapki są. Klapki ze Stili są. I ja Wam powiem, że będę w klapkach chodzić, dopóki będę czuła, że naprawdę jest fajnie i przyjemnie, że mi nie będzie zimno. A tak swoją drogą to dziewczyny, w Stili cały czas działa mój kod rabatowy SIARKA10, na minus 10% macie na buciki. Możecie sobie zerknąć. Ja Wam powiem, że ja na razie nie zamawiałam nic nowego. Kurde, ale powiem Wam, że takie nowości wjeżdżają, że ja po prostu oczy się świecą. Zarąbiste botki na obcasikach takich, na słupkach. No po prostu jestem w szoku, jak tam Olga często dodaje nowości i to naprawdę takie bardzo fajne, także jak macie ochotę sprawić sobie jakieś fajne jesienne butki, to ja Wam oczywiście linka macie zawsze na dole, to do końca września jeszcze działa kod, później może, no nie wiem, czy będzie przedłużony, czy nie będzie przedłużony, kto to wie, no ale daję znać. Dobrze, także jadę. A w ogóle miałam dzisiaj w planach, słuchajcie, jechać do Gabrysi motorem, bo ta pogoda w tym tygodniu była tak boska, tak cudowna, a tutaj akurat dzisiaj Akurat dzisiaj pada, no. I przyszedł mi mój kask. I kurtka przyszła ostatnio. Powiem, że kurtka jest naprawdę bardzo fajna. Kask jest zarąbisty, taki mega babski, kobiecy z pazurem, bo jest cały czarny z takimi różowo-fuksjowymi maziajami. Także na pewno Wam pewnie pokażę. Dobra, jadę, bo jeszcze wcześniej muszę odebrać kapcie Antosi nie z paczkomatu, tylko ze sklepu, bo jest przesyłka magazynowana, także ja sobie odbiorę jej te kapcioszki, wyślę jedną paczkę, no i jadę, jadę, dobrze. Odezwę się później. Dobrze, jesteśmy już po pazurkach. Powiem Wam, że pazurki wyszły piękne. Fiolety, moje ukochane fiolety, ja kocham fiolety. Także, o, spadło. Jedziemy do domu, jeszcze sobie wstąpię do sklepu jakiegoś, jakieś zakupy spożywcze porobić, bo wiecie co Wam powiem, najszybciej idzie jedzenie i najwięcej się kasy na jedzenie daje, tak, wydaje. Dobrze, to jedziemy. Później Wam pokażę pazurki. Miałam ochotę na taki piękny fiolet, intensywne coś. Trochę jest bling bling, trochę jest błysku, więc idealnie. No słuchajcie dziewczyny, ja jestem już w domu i czekała na mnie przesyłeczka od marki Elever. Nie wiem, czy wiecie, ale słuchajcie, marka Elever wypuściła nowy produkt do pielęgnacji, jakim jest, dziewczynki, Elever Skin Dream, czyli krem bogaty, krem odżywczo nawilżający na noc. I tak się on prezentuje. Będziemy testować. Ja nie powiem, bo miałam go już testować no, trochę wcześniej, natomiast gdzieś po prostu zaginęła przesyłka w akcji. Przeciwzmarszczkowy krem do twarzy na noc. No, dzisiaj robimy pierwsze testy. A tak wyglądają pazurki. Powiem Wam, że są naprawdę przepiękne. Tutaj mamy takie o, kryształki. No, bardzo mi się podobają. Miałam ochotę na coś takiego właśnie fioletowego, pięknego, także jestem zadowolona. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, nie wiem, większość osób zapewne o tym nie wie, tak jak było w przypadku peelingu enzymatycznego Panapi, że dziewczyny do tego kremu tutaj w środku, jak macie ten kremik tutaj, w tym pudełeczku, słuchajcie, tutaj w środku, mi to teraz wypadło, jest szpatułka do nakładania kremu, więc nie dziabiemy palcami. Jest to naprawdę bardzo, bardzo higieniczne i na plus. Także jak zamówicie sobie ten krem, to zerknijcie dokładnie do środka, bo mamy tutaj szpatułkę i tak samo jest właśnie w przypadku peelingu enzymatycznego.
Słuchajcie, przyszłam do garderoby tutaj do góry <laughs> i ja Wam powiem, że dobrze, że gdzieś tam w ogóle urąbane lustro, muszę je umyć. Antośka je tu kiedyś myła, a jak ona myje lustro, to jest po prostu porażka. Powiem Wam, że dobrze, że są, jak jest możliwość zrobienia w domu jakiegoś takiego małego miejsca typu garderoba, powiedzmy, na ciuchy i tak dalej, bo tutaj jest po prostu bajzel na maksa zawsze. Dobrze, że ja tego nie widzę na dole, to jest tylko takie, wiecie, żeby się przyjść i ubrać. Pranie, o tutaj białe pranie do wyprania, natomiast dzisiaj pogoda jest beznadziejna. Tu też czekają te buty, żebym po prostu je odłożyła. No na razie jest za ciepło, żebym je, słuchajcie, stylizowała, ale nie mogę się doczekać, aż te będę nosić. To są te, kurczę, może tak oddalę, o. To są te buty ze Stili, ja uwielbiam tego typu buty, powiem Wam, no nie mogę się doczekać takiej jesieni, gdzie będzie można stylówki naprawdę bardzo fajne porobić. Ja uwielbiam bawić się modą, powiedzmy. Przyszłam tutaj do garderoby, teraz przebiorę się, bo jednak w dżinsach to, słuchajcie, jest tak trochę niekomfortowo i niewygodnie. To jest a propos mojego filmiku właśnie ostatniego o tej akceptacji. Zobaczcie. No nie wiem jak to, czekajcie. Może tak. Tutaj ja mam, o widzicie, tu jest fałdka, tu jest brzuszek, o tak dobrze widać i powiem Wam szczerze, że absolutnie się tym nie przejmuję. A mówię tutaj też o tym dlatego, że no może ja się tak jakoś odwrócę, żeby to jakoś mnie było widać, nie wiem. Do lustra jest jednak najlepiej. Mówię o tym, poruszam tutaj jeszcze trochę ten temat, bo powiem Wam, że jestem niesamowicie zachwycona, zadowolona, jaki bardzo fajny i pozytywny odbiór miał mój ostatni filmik. I kilka z Was napisało do mnie po tym filmie takie prywatne wiadomości, że właśnie dziękujecie za ten filmik, że ten filmik powinien w ogóle mieć dużo więcej wyświetleń i dużo więcej osób powinno go obejrzeć, zwłaszcza młodych dziewczyn, więc ja się niesamowicie cieszę, że gdzieś tam tym filmem mogłam Wam troszeczkę jakby humor poprawić. Kasia na przykład Tobie, kochana, czy tam Olu Tobie, czy tam Aniu, właśnie, kurczę, wiecie co, niesamowicie się cieszę i myślę, że raz na jakiś czas takie filmy mega motywacyjne będą się pojawiać, bo ja sama uwielbiam rozmawiać z kobietami, z dziewczynami, które są mądre, które nie popadają, wiecie, w manię tego takiego świata internetowego, które są po prostu takie normalne, wiecie, jakieś normalne, przyziemne problemy, nie jakieś, że nie kupiła sobie kolejnej torebki takiej czy takiej, bo już inna koleżanka kupiła, to ona nie będzie kupować. Ja tu tak, wiecie, bardzo wyolbrzymiam, ale w tym temacie, wiecie o co chodzi. Także cieszę się ogromnie, że ten filmik Wam się tak spodobał. I super, super. Jeżeli chociaż jednej właśnie osobie mogłam tym filmem pomóc, to jestem z siebie dumna. A wiem, że już kilka z Was naprawdę tak jakby się trochę podniosło podniosło tak same w sobie, wiecie, że jesteście takie dużo radośniejsze i lepiej się po prostu czujecie po tym filmie, także ja się strasznie cieszę. Teraz się przebieram w jakiś dres i w ogóle muszę Wam powiedzieć, że muszę zrobić tu porządek. I tak swoją drogą to tu na przykład Wam pokażę, o dobra, tu jest jakaś, wisi piżama, no to jest bajzel, no, nie mam sprzątaczki poukładane. To tutaj praktycznie, nie licząc tej bluzy, tej i tej, to jest, słuchajcie, Ocean Apart. Jest tego sporo. Tutaj jeansy to tylko tyle. Także naprawdę z ciuchów z Ocean mam sporo. A z drugiej strony, jakby tu patrzeć, tu na ten regał, to, no jeszcze tam trochę u góry jest tego masa tych ciuchów, ale powiem Wam, że naprawdę ja uwielbiam, uwielbiam wygodę i lubię czuć się komfortowo. Przez to właśnie najlepiej i najwygodniej mi się w domu śmiga w dresach, w luźnych spodniach albo w leginsach, także teraz sobie ściągam, w ogóle stanik ściągam, dziewczyny. Nie wiem, czy Wy też tak macie, że jak przychodzicie, dajcie właśnie znać, czy jak przychodzicie do domu, to ściągacie stanik i wolność dla cycków, jak ja to mówię. Nie lubię tutaj takiego skrępowania, może dlatego, że ja bardzo dużo czasu w ciągu dnia chodzę bez stanika. Stanik to raczej zakładam tak, jak gdzieś idę, żeby coś tutaj było, bo z reguły tutaj prawie nic nie ma. Tak jak mówiłam w filmie, że jakbym stanika nie nosiła, to podejrzewam, że brzuch po jedzeniu miałabym większy niż biust, ale to nic. No, ja się dobrze czuję ze sobą, tak jak mówię, tak kobieco, tylko że no jednak ten stanik pasuje założyć. No to dajcie mi znać, czy jak przychodzicie do domu, to ściągacie stanik, <laughs> bo ja tak. Dobra, gulasz mi się tam robi, ja się przebieram i idziemy. No i na przykład, słuchajcie, te spodnie, ten set Aurelia z Ocean Apart. Dziewczyny, on jest zarąbistej jakości. Jestem totalnie zakochana w tym materiale, bo wiecie co, ja już te spodnie prałam naprawdę kilkanaście razy, tak samo te brązowe. I ogromny plus za to, że one na kolanach się absolutnie nie rozciągają, nie wystają po prostu te kolana, także wyczekujcie, dziewczyny, niedługo jak wróci moja Natalka z urlopu, będę miała dla Was nowy kod rabatowy, to będziecie mogły sobie po prostu coś fajnego sprawić. A jeżeli teraz jesteście już teraz na kupnie, a chciałybyście już coś kupić, to napiszcie do mnie, to ogarniemy jakiś fajny kodzik, ale no ten komplecik mi się niesamowicie podoba i ja go po prostu uwielbiam. A widziałam, że w Ocean Apart, kurde, znowu jakieś fajne nowości wyszły. Już sobie upatrzyłam kilka rzeczy, natomiast podejrzewam, że do tego czasu, jak Natalka wróci z urlopu, to ja będę jeszcze coś nowego wybierała. O, i tak dzisiaj sobie śmigam z mega pięknymi włosami. No niesamowicie mi się te włosy podobają, ale powiem Wam szczerze, że po domu to ja jednak wolę spięte. Dobra, biorę kawę, którą tu mam i idę na dół.
O, powiem Wam, głowa coś mnie boli, nie wiem czemu, ale wzięłam sobie tabletkę. Przyszła do mnie wczoraj, pokazywałam Wam na Instagramie, tutaj nie pokazywałam. Przyszły do mnie wczoraj dwie przesyłki PR-owe, jedna od Larose, w której były produkty do włosów, które ja już swoją drogą używałam i testowałam, między innymi właśnie od Anwen, tutaj mam taką ziołową wcierkę rozgrzewającą, a daję tutaj info dlatego, że dziewczyny, aktualnie trwa minus 15% na produkty do włosów na Larose. Tutaj Wam zostawiam kodzik. Po lecie myślę, że warto zadbać nie tylko o cerę, dbamy też o swoje włosy, żeby je mocno nawilżyć, zwłaszcza dziewczyny, czekajcie, ja może sobie gdzieś ten telefon po prostu postawię, zwłaszcza jak... Moment, moment. Dobra, będzie, no, może stoi krzywo, ale to nic, zwłaszcza jak wyjeżdżałyście gdzieś na jakieś plaże, ciepłe kraje, woda słona, morska i tak dalej, to dobrze jest o te włosy aktualnie teraz bardzo dobrze zadbać i je nawilżyć, więc minus 15% w Larose. I przyszła mi jeszcze 2 dni wcześniej też przesyłka z Larose, w której miałam produkty do pielęgnacji twarzy. Między innymi ten kremik nawilżający z Pyunkang Yul. Ja powiem Wam, że ten krem znam, bo ja ten krem miałam kilka razy w takich mniejszych wersjach właśnie z Larose. Też jest możliwość takich małych, miniaturkowych, powiedziałabym bardziej travel size pojemności sobie kupić w Larose. To jest rewelacyjny krem odżywczo nawilżający do skóry, praktycznie do każdego typu skóry. On się świetnie wchłania, także tutaj mam, dziewczyny, dosyć dużą pojemność, bo aż 100 ml kremu. Ja sobie go otworzę, bo w sumie też kilka razy tymi kremami właśnie o tym z Pyunkang Yul dzieliłam się ze swoimi koleżankami. Tak wygląda ten kremik. Mamy takie szklane, granatowe opakowanie. Bardzo fajnie, że w tym kremie była też taka właśnie szpatułka do nakładania, co ja bardzo lubię, bo nie lubię palcami maziać właśnie po kremach. I patrzcie, on jest, słuchajcie, wypełniony po brzegi. No on jest bezzapachowy, ale on jest naprawdę, powiem Wam, rewelacyjny. Bardzo fajnie się wchłania, szybko się wchłania, przy czym naprawdę skórę zostawia taką fajnie nawilżoną. Także to dostałam. Z Larose jeszcze dostałam miniaturkowe wersje ser od marki Serum Kind. I jedno takie duże opakowanie. Słuchajcie, to serum to jest naprawdę sztos. I patrzcie na to, mam już takie jedno serum, używam. Ono jest niby takie, powiedziałabym, do skóry suchej, natomiast ono rewelacyjnie odżywia. Do skóry suchej, wrażliwej, takie bardziej kierowane, dedykowane. Natomiast pamiętajcie, że i skóra tłusta i mieszana wymaga mocnego nawilżenia. Ja bardzo to serum lubię, bo ono jest takie, wiecie co, konsystencji, to jest taka jakby galaretka.
Patrzcie, no taka galaretka i to się po prostu rewelacyjnie wchłania. Pachnie bardzo delikatnie, bardzo subtelnie. Ja to serum bardzo lubię nakładać na noc właśnie w takiej nocnej pielęgnacji i wczoraj to serum, słuchajcie, właśnie sobie nakładałam. I do tego jeszcze dostałam właśnie, zaraz to Wam pokażę, ale dostałam też płatki marka JayJun i to są, słuchajcie, płatki takie o fenomenalnej fakturze, bo one są dosyć grube. Ja Wam może pokażę. I one mają, czekajcie, wyciągnę, o, są takie jakby, no nie gładziutkie, tylko takie chropowate, przez co właśnie esencja w tych płatkach bardzo fajnie trzyma się na skórze. Przez to, że nie jest równe, ta esencja nie wypływa Wam spod płatka, tylko właśnie zostaje w tym miejscu, na które nałożycie sobie płatek pod oczy. Ja się muszę poprawić, bo mi się tu tak niewygodnie siedzi. No bo nie mam miejsca na nogi po prostu, bo nie mam miejsca, żeby było miejsce na nogi, <laughs> bo mam za dużo kosmetyków. No, ale wracając już do płatków, dzięki tej formule i fakturze właśnie tych płatków, esencja, która jest zawarta właśnie w środku, trzyma Wam się pięknie na skórze. Ja uwielbiam te płatki, ja już je używam kilka dobrych razy. Grube są, przez co bardzo fajnie, słuchajcie, wygładzają okolice pod okiem. Tylko ja zawsze tak płatek z rana nakładam sobie centralnie, aż tutaj praktycznie pod rzęsy, takie lekko schłodzone i te oko później, ta skóra tutaj jest naprawdę niesamowicie wygładzona, także daję Wam znać. W Larose działa mój kod minus 10% na kosmetyki takie pielęgnacyjne, bo do włosów jak chcecie sobie coś zamówić, to minus 15% jest akurat teraz promocja. A tutaj mam takie miniaturkowe wersje, słuchajcie, tych różnych ser i powiem Wam szczerze, że tą markę oczywiście też poznałam dzięki Larose, bo z tego, co ja tam obserwuję, to naprawdę bardzo dużo fajnych nowości cały czas systematycznie się pojawia i tak wyglądają te cztery, ach, zmachałam się, cztery małe buteleczki właśnie różnych ser. Ja sobie to zaraz poczytam, które jest do którego, ale patrzcie, Jezu, piękne są takie butelki, ja po prostu zwracam na takie rzeczy uwagę. No czyż to nie jest piękne? Także będę sobie testować. No to serum, jak lubicie inwestować w dobrą, sprawdzoną pielęgnację, to myślę, że ogólnie tą marką warto się zainteresować. No i jeszcze macie te minus 10 ode mnie. Ja mogłabym Wam teraz kilka pokazać takich topowych perełek z Larose pielęgnacyjnych, ale myślę, że tu zrobimy osobny filmik i ja taki filmik po prostu nagram. Ale jeszcze dostałam jedną przesyłkę od sklepu eZebra i Paese, przesyłkę PR-ową, marka Paese Eye Crush, czyli jak oglądacie Instagramy, to wiecie, że jest to nowość w marce Paese i słuchajcie, tutaj są paletki cieni. Ok, wypadło.
Dwie paletki cieni w odcieniach ciepłych i chłodnych plus maskara. I będziemy sobie to testować i na YouTubie, i na Instagramie w formie rolki. Także piękne paletki. Patrzcie na te neutralne, piękne kolorki. No mega mi się podobają. W sumie to mam ochotę coś zmalować, ale powiem Wam, że dawno nie miałam takiego mocnego makijażu i naprawdę rewelacyjnie się czuję w takim makijażu. No, raz na jakiś czas można. Jak ja się śmieję, kto bogatemu zabroni. <laughs> Nie no, ale tak na poważnie to zaraz idę pewnie zmyć makijaż. Siedzimy już w domu, a jutro jadę do Amandy na botoks. Dzisiaj tego vloga skończę. Specjalnie gadam, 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 żeby tego vloga Wam tutaj zmontować i wrzucić. Także zmontuję sobie tego vloga, wrzucę Wam i jutro chyba będę nagrywać coś nowego. Mam w planach w ogóle umówić się z Amandą i Wiolą na nagrywki. Ogólnie na temat medycyny estetycznej. Na Instagramie już zadałam tą ankietę, pytanko. Tutaj do Was też mam pytania. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące dziedziny medycyny estetycznej, zabiegów na twarz, to zostawcie pytania w komentarzu, niezależnie od tego, gdzie mieszkacie, bo może po prostu się zastanawiacie nad jakimś tematem, czy tam usta, czy zmarszczki, czy nawet botoks, który luzuje Wam właśnie tutaj szczękościsk leczy. Jeżeli macie jakieś pytania z dziedziny medycyny estetycznej, to piszcie tutaj na dole w komentarzu. Ja się umówię z Amandą i z Wiolą, bo to tak wiecie, podczas tego zabiegu to nie będziemy nagrywać, tylko to trzeba się umówić, spokojnie siąść. Dobra, jestem, bo oczywiście mnie wołała do łazienki. Bo co? Bo to trzeba usiąść spokojnie, zapoznać się z pytaniami i po prostu nagrać taki filmik. Także myślę, że to też jest ważny i ważny, no ciekawy temat, bo niejednokrotnie pytałyście się mnie gdzieś tam w wiadomościach czy w komentarzach, co na takie zmarszczki, co na takie i tak dalej. Ja Wam powiem, no, że ja jeżeli chodzi o mój zabieg <laughs> na te usta i na czoło botoks, to ja myślę, że ogólnie zrobię taki filmik i swoje gdzieś tam spostrzeżenia, natomiast wszystko jest dla ludzi ważne, żeby robić to z głową i z umiarem i ze smakiem, a z tego, co na tyle znam i Amandę, i Wiolę, to owszem, nie powiem, bo one są takie już mocno wymodelowane, natomiast bardzo cenię dziewczyny za to, że jeżeli przychodzi klientka, która chce delikatnie i praktycznie niewidocznie coś zrobić, to one tak zrobią. Nic na siłę, nic na chama, ja już to też wielokrotnie mówiłam. I wiele moich koleżanek, a także klientek właśnie do Wiolki poszło i na usta, i na zmarszczki i tak dalej, do Amandy, więc ja się z tego bardzo cieszę. No i będę polecać. A tymczasem, tak jak mówię, zostawcie jakieś pytania. Jeżeli coś Was interesuje, jesteście czegoś ciekawe, to możecie po prostu zostawić pytania, a ja sobie któregoś razu po prostu się ugadam z dziewczynami i będziemy na tego pytania Na tego typu pytania odpowiadać. Tymczasem uciekam. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ten mega pogadankowy kolejny vlog. No ale takie czasami też są potrzebne. Dzięki, że jesteście. No i widzimy się w kolejnych filmach. Buziaczki. A paznokcie? No paznokcie są mega. Ten kolor jest mega. Ja Wam powiem, że fiolety pod wszelką postacią ja kocham. I fiolet pięknie podkreśla zieloną tęczówkę oka, więc jak masz zielone oczy, to czasami narzucaj sobie fiolet na oczy. Nawet kreskę fioletową. Dobra, uciekam. Buziaki.